Ostatnio na tym kanale omawialiśmy różne konfiguracje systemów domowego audio w oparciu o głośniki marki Indiana Line. Dzisiaj w kontekście systemów stereo przyjrzymy się innemu producentowi, niemieckiej marce ELAC. Z bardzo pokaźnego portfolio kolumn ELACa wybraliśmy trzy propozycje, dopasowując do każdej z nich najciekawszy naszym zdaniem wzmacniacz. Przed Wami trzy zestawy stereo, których brzmienie szczególnie mnie oczarowało. Zapraszam do oglądania. Na początek zacznijmy, pozwólcie, że tak to ujmę, z mniejszego kalibru. Pierwszy proponowany przez nas zestaw stereo oparty jest na wzmacniaczu Yamaha A-S201 oraz parze głośników ELAC Debut 2.0 B5.2. A-S201 jest najbardziej klasycznym wzmacniaczem w ofercie japońskiego producenta. Bardzo prostym w budowie i oferującym wyłącznie niezbędne funkcje. Na tylnej ścianie złącz znajdziemy wejście wbudowanego przedwzmacniacza gramofonowego. Reszta złącz to również analogowe cincze, dlatego też najlepiej do tego kompletu dobrać jeszcze jakiś gramofon, odtwarzacz CD lub dokupić może dobry przewód AUX i użyć telefonu jako źródła. W zestawie znajdziemy też pilot zdalnego sterowania, co wbrew pozorom nie zawsze jest takie oczywiste. Moc, jaką dysponuje A-S201, to 115 W na kanał, jednak widziałem testy wykazujące wartości sięgające nawet do, uwaga, 200 W. Jak na tę klasę cenową jest to bardzo dobry wynik. Można rzec, że siła tkwi w prostocie. W tym przypadku nawet dosłownie. Prostym natomiast na pewno nie można nazwać brzmienia. Owszem, w mojej opinii jest dość liniowe i neutralne, jednak potrafi zaskoczyć też głębokim basem, który jednak nie dominuje nad średnicą, pozwalając jej być zawsze dobrze słyszalną. Wokal również dostaje spore pole do popisu, nie tracąc niuansów ukrytych w wyższych partiach częstotliwości. Do tego wzmacniacza polecam kolumny ELAC Debut 2.0 B5.2. Jeszcze 2 lata temu robiłbym to wbrew sobie, ponieważ kompletnie nie pasował mi ten typ grania. Odnosiłem wrażenie, że grają, jakby ktoś nakrył je na przykład grubym kocem. Jednakże na przestrzeni czasu coś się zmieniło, zarówno we mnie, jak i w tych głośnikach. We mnie, bo po czasie dostrzegłem delikatność, wręcz subtelność, z jaką potrafią brzmieć debuty 2.0. W kolumnach również zmieniło się sporo na plus i tutaj zgadzają się ze mną także moi koledzy z salonu. Kolumny nie są już takie ciemne, znacząco wychyliły się w kierunku jasnej strony mocy. Jednak o tym jak zawsze najlepiej przekonać się osobiście. Zapraszam więc do jednego z naszych salonów Top Hi-Fi and Video Design w całej Polsce.
Stali widzowie oraz bywalcy naszych salonów z pewnością znają propozycję numer 2. Dla niewtajemniczonych podpowiem, chodzi o wzmacniacz Rotel A11 Tribute. To szalenie wręcz uniwersalna konstrukcja, dobrze dogadująca się z wieloma głośnikami. Zestaw wejść analogowych obejmuje przedwzmacniacz gramofonowy i kilka cinczy do dowolnego wykorzystania. Dodatkowo Rotel oddaje do dyspozycji Bluetooth obsługujący kodeki AAC oraz aptX. Miły dodatek, szczególnie dobrze widziany w dzisiejszych czasach. Jego moc, fakt, jest niższa niż w Yamasze, wynosi bowiem 60 W na kanał. Z pewnych źródeł wiem jednak, że wartość ta może osiągnąć nawet 70 czy 80 W, a poza tym jakby czuć, że te rotelowe waty ważą jakby więcej? Moc oddawana jest efektywnie, co przekłada się na podwyższoną dynamikę brzmienia. Dźwięk jest pełen swego rodzaju, jakby to powiedzieć, kolorytu. Daje dużo takiej zwykłej radochy z odsłuchu. Bas jest nieźle kontrolowany, nie dudni i nie nachodzi na resztę pasma. I teraz uwaga, Rotela A11 Tribute polecam Wam szczególnie w zestawie z kolumnami. Uwaga, tego się nie spodziewacie. ELAC Debut 2.0 F5.2. To głośniki podłogowe, których trójdrożna konstrukcja zaskakuje swoim brzmieniem. Charakter jest mocno nawiązujący do podstawkowego modelu B5.2, tu jednak wzbogacony o większą ilość basu. Dedykowany przetwornik średniotonowy sprawia, że cały zestaw cechuje lepsza separacja pasm. A to oczywiście przekłada się na jakość brzmienia. Czy muszę dodawać, że bardziej niż zadowalającą? Nie, chyba nie muszę. To, co jednak muszę, to zarekomendować Wam ten zestaw. Jest świetnie wyceniony, mądrze zaprojektowany i daje to, co w hi-fi najważniejsze – przyjemność. And last but not least komplet stereo, który oczarował mnie zdecydowanie najmocniej. Mały wzmacniacz, duże kolumny. Czy takie połączenie ma szansę odnieść sukces? Cytując klasyka, jeszcze jak! NAD C700 to mój prywatny faworyt w klasie wzmacniaczy typu All-in-One w zminiaturyzowanej obudowie. To maleństwo oferuje pokaźny zestaw złącz takich jak analogowe RCA, optyczne czy koaksjalne. Najważniejszy jest jednak, moim zdaniem, HDMI eARC, który w bardzo łatwy sposób umożliwia łączenie telewizora ze wzmacniaczem. Oczywiście owocem tego połączenia jest jeszcze lepsza przepustowość sygnału, co z kolei objawia się oczywiście lepszą jakością brzmienia. Same plusy. Do listy możliwości NADA warto dopisać obsługę standardów sieciowych za pomocą jednej z najlepszych tego typu aplikacji, BlueOS. Dzięki niemu otwierają się możliwości takie jak budowa wielostrefowego systemu audio w mieszkaniu czy streaming muzyki w najwyższej jakości. Wsparcie plików MQA i obsługa wielu serwisów muzycznych to kolejne ważne atuty zaraz obok ultrawygodnej obsługi z poziomu aplikacji mobilnej. Ta, co ciekawe, występuje nie tylko na telefony i tablety, ale również na komputery.
Brzmieniowo C700 pasuje klimatem do urlopu w ciepły dzień. Dźwięk jest docieplony, ale nie przesadnie. Bas jest miękki, sprężysty, ale też odpowiednio dociążony. To oczywiście w zależności od muzyki. Tony średnie i wysokie, mimo lekkiego ocieplenia, nie tracą dźwiękowego pazura, to też mogą zaskoczyć swoją wyrazistością. Stąd też taka, a nie inna propozycja głośników do C700, a mianowicie podłogowe Elaki, Reference F5. Te kolumny czysty, klarowny wokal bez tendencji do jego podostrzania mają niejako w swojej naturze. Najlepiej czują się w muzyce z dużą ilością basu, bo ten naprawdę robi tutaj robotę. Nieco brakuje natomiast tonów średnich. Nie to, że nie ma ich w ogóle, ale moim zdaniem są nieco wycofane. I tu sytuację poprawia NAD C700, podciągając średnicę, kontrolując bas i uwypuklając wokal. Umówcie się na odsłuch i skonfrontujcie moje słowa z waszymi odczuciami. Czy ten zestaw ma jakieś wady? Pomyślmy. Tak dumam, dumam i wiecie co, dochodzę do pewnego wniosku. A mianowicie uważam, że jeśli wpasuje się w wasze potrzeby i oczekiwania wobec przyszłego systemu hi-fi, to naprawdę ciężko mu cokolwiek zarzucić. Wygląda bardzo aktualnie, daje szerokie możliwości obcowania z dźwiękiem, łatwo podłączyć do niego telewizor, no i ten wyświetlacz w nadzie. Ten wzmacniacz po prostu wygląda tak, jak powinien w XXI wieku wyglądać nowoczesny piec, choć w tym przypadku lepiej byłoby powiedzieć piecyk. Dlatego też serdecznie zapraszam Was do jednego z naszych salonów Top Hi-Fi and Video Design rozsianych po całej Polsce. Na miejscu będziecie mogli odsłuchać każdy z omawianych dzisiaj zestawów i znacznie więcej. Nasza oferta obejmuje bowiem kilkadziesiąt propozycji wzmacniaczy, kolumn, a również oprócz tego tysiące akcesoriów niezbędnych do połączenia ich w całość. Warto zatem wpaść do nas, zasięgnąć opinii, posłuchać i dokonać świadomego zakupu, z którego będziecie zadowoleni przez dłuższy czas. Gdy jednak nie macie możliwości odwiedzenia nas osobiście, jak zawsze zapraszam na stronę www.tophifi.pl. Tam nie tylko doczytacie więcej o cenach, dostępności i naturalnie parametrach technicznych poszczególnych urządzeń. Znajduje się tam również ogromna strefa wiedzy dotycząca branży audio i wideo. Serdecznie zachęcam do wizyty i lektury. Tymczasem ja dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i nie żegnamy się, bowiem zobaczymy się już niedługo w kolejnym materiale.